Polska jest ciągle odbierana jako ojczyzna papieża Jana Pawła drugiego, który oczywiście miał niesłychane zasługi dla Kościoła, jest świętym, jest wielkim człowiekiem. Hmm. Oczywiście miał niesłychane zasługi dla Kościoła, jest świętym, jest świętym, jest wielkim człowiekiem.
Boże, buzię widzę! Twarz widzę! Buzię!
Ja nie widzę.
Ja widzę!
Dziś kilka słów o bezkarności kleru i o potrzebie nauczania młodych ludzi o zbrodniach Kościoła katolickiego. Kilka dni temu media obiegła, obiegły obrazki, jak kardynał Stanisław Dziwisz odpoczywał na plaży w Chorwacji w towarzystwie, nie wiem, ochroniarzy czy przyjaciół, bardzo zadowolony, więc miał urlop. Nie byłoby w tym nic szokującego, no w końcu ksiądz też człowiek, gdyby nie fakt, że arcybiskup Stanisław Dziwisz powinien siedzieć nie na plaży w Chorwacji, tylko powinien siedzieć w więzieniu. Dlatego, że już dzisiaj właściwie wiadomo, po prostu wiadomo, że pan Stanisław Dziwisz ukrywał pedofilów, ukrywał pedofilów na masową skalę, miał na ten temat wiedzę i właściwie był częścią zorganizowanej grupy przestępczej, no bo zorganizowaną grupą przestępczą właśnie jest taka grupa ludzi, która na masową skalę ukrywa jakiś podły, przestępczy proceder, a niewątpliwie pedofilia takim procederem jest. Jeśli chodzi niestety o kardynała Dziwisza, mamy do czynienia z jakąś zmową milczenia, prokuratura nie chce podejmować postępowania. No i pan Dziwisz zamiast siedzieć w więzieniu, czy przynajmniej być przesłuchiwanym przez prokuraturę, no to właśnie się opala i sobie odpoczywa z przyjaciółmi. Przypuszczam, że gdyby na podobną skalę co kardynał Dziwisz ukrywał pedofilię na przykład Kwaśniewski, albo Komorowski, albo Jarosław Kaczyński nawet, no to jednak oni byliby już skompromitowani. Tymczasem jak chodzi o kardynała Dziwisza, to tak mówię, cieszy się, jest spokojny, wyluzowany, odpoczywa sobie. Ale Ale Dziwisz nie jest jedynym. Dziwisz jest właściwie tak samo bezkarny i bezczelny jak pan Głódź czy pan Jędraszewski. Takich księży mamy znacznie, znacznie więcej. Takich biskupów, arcybiskupów, liderów Kościoła. Właściwie wszyscy oni kpią sobie z polskiego państwa i prawa, kpią sobie z ofiar pedofilii. Wobec nich wszystkich władza przyjmuje taką formułę bycia słabym wobec silnych, czyli właśnie wobec nich, i pogardliwym wobec słabych, czyli pogardliwym wobec ofiar księży pedofilów. Właściwie polska władza się w ogóle tymi ofiarami nie przejmuje. Ale o czym chciałem głównie dzisiaj mówić? Wydaje mi się, że kardynał Dziwisz już jest taką postacią z jednej strony bulwersującą, ale z drugiej strony trochę groteskową, dlatego że już jednak większość opinii publicznej no, widzi, że to jest człowiek, mówiąc delikatnie, nie za ciekawy człowiek, który rzeczywiście odpowiada za bardzo, bardzo podłe czyny i już rzeczywiście nawet część mediów zaczęło mówić o tym, że Dziwisz wiele rzeczy wiedział, nie powiedział i w związku z tym jest winny. Ale co jest dla mnie pewnym fenomenem, cały czas za świętego i wielkiego uchodzi osoba znacznie wyższa, która stała wyżej w hierarchii niż kardynał Dziwisz, a mianowicie święty Jan Paweł drugi. Co mnie zdumiewa, dlatego że Jan Paweł drugi no, był człowiekiem no, wyjątkowo podłym, wstrętnym, nieetycznym, zepsutym, rzeczywiście bardzo takim bezwzględnym też, tak, który zrobił bardzo dużo złego dla Polski, dla świata, dla samego Kościoła. I muszę przyznać, że jestem zszokowany tym, że cały czas wobec tego wstrętnego człowieka, wstrętnego polityka, większość mediów, nawet liberalnych i lewicowych niekiedy też, no, ma takie podejście na kolanach, tak? To znaczy buduje się Wojtyle pomniki, nazywa się szkoły, prawda, imienia Jana Pawła drugiego, szpitale, jakieś placówki, jakieś parki imienia Jana Pawła drugiego i właściwie cały czas jednak nie ma wobec tego typu praktyk krytyki, chociaż jak mówię, człowiek to był wyjątkowo podły, wstrętny i człowiek, który zrobił bardzo dużo złego dla wielu milionów ludzi. Dlaczego Jan Paweł drugi był człowiekiem złym? Może warto sobie to przypomnieć, chociaż dzisiaj jest to już wiedza dosyć powszechnie dostępna, ale może Polacy i Polki lubią tą wiedzę ukrywać, chociaż przyznam się, że kompletnie nie rozumiem, dlatego że naprawdę już dzisiaj bardzo dużo rzeczy wiadomo po prostu o Janie Pawle drugim i to wiadomo nie z jakichś doniesień antyklerykalnych dzienników czy jakichś antyklerykalnych publikacji, tylko to wiadomo po prostu z książek z pism związanych z Watykanem, wiadomo od teologów, wiadomo od historyków Kościoła. No i po prostu Jan Paweł drugi jawi się tu jako wyjątkowo mroczna postać. No więc może powiedzmy sobie, co takiego złego było w Janie Pawle drugim i cóż złego on zrobił dla świata Polski Kościoła. W związku z tym może po pierwsze, Jan Paweł drugi na masową skalę ukrywał pedofilię i tak naprawdę to nie Dziwisz był winny, tylko on był winny. Był człowiekiem, który ukrywał pedofilię tak instytucjonalnie na masową skalę, że de facto z Watykanu uczynił no, takiego wielkiego strażnika e, krycia pedofilów, mm, właściwie obrońcę pedofilów. Robił wszystko, żeby utrudnić świeckim organom ścigania dostęp właśnie do zboczeńców w sutannach, do po prostu takich twardych przestępców, tak, którzy gwałcili dzieci. Jan Paweł drugi między innymi błogosławił i chwalił niejakiego Maciela Degollado, który był okrutnym zboczeńcem, gwałcicielem, oszustem i co straszniejsze, Jan Paweł drugi, kiedy już wiadomo było, że Maciel był właśnie tym pedofilem, to Jan Paweł drugi mówił, że on jest wzorcem dla młodzieży. Tak mówił Jan Paweł drugi o straszliwym przestępcy. W związku z tym no tutaj rzeczywiście uznawać kogoś takiego jak Jan Paweł drugi w tym kontekście za autorytet jest po prostu straszne. I te sprawy, które dzisiaj wychodzą na jaw odnośnie księży pedofilów, te sprawy, które nagłaśniają na przykład bracia Sekielscy, te sprawy nawet, którymi zajmuje się Państwowa Komisja do Spraw Pedofilii, która jest zdominowana przez ludzi Prawa i Sprawiedliwości, to są sprawy z czasów Jana Pawła drugiego głównie. To on krył pedofilów, to on był ojcem pedofilów, strażnikiem pedofilów, to on odpowiadał za to, co się w kościele właśnie działo, co dzisiaj tak naprawdę wychodzi na jaw i z czym no, dzisiaj tysiące ofiar już mówią na całym świecie. Irlandia, Kanada, Polska, no po prostu to są rzeczywiście tysiące, dziesiątki tysięcy ofiar i tutaj odpowiedzialny za to jest po prostu Jan Paweł drugi. Po drugie, co jest no w sumie też jest ważne, chociaż dużo mniej się o tym mówi, za rządów Jana Pawła drugiego Watykan był de facto pralnią brudnych pieniędzy. Watykan współpracował z mafią, Watykan ukrywał mnóstwo nieprawidłowości. Między innymi był taki biskup Paul Marcinkus, który był przestępcą finansowym i którego osobiście Jan Paweł drugi chronił przed włoską prokuraturą. W związku z tym Jan Paweł drugi nie tylko chronił pedofilów, chronił też oszustów, chronił przestępców finansowych i rzeczywiście za jego czasów Watykan był rzeczywiście no, takim centrum przekrętów, jednym z największych centrów przekrętów na świecie. W związku z tym, że taki człowiek wchodzi za autorytet w Polsce, no trudno się później dziwić, że na przykład PiS ma takie, a nie inne podejście do respiratorów. No, skoro ich autorytet oszukiwał, to oni uważają, że im też wolno oszukiwać. Po trzecie, to też jest ważne, jeżeli Jan Paweł drugi uchodził za taki wielki autorytet, to warto pamiętać, że Jan Paweł drugi błogosławił, chwalił dyktatorów z Ameryki Łacińskiej, między innymi niejakiego Augusto Pinocheta, strasznego mordercę, Zamordystę, który zabił tysiące ludzi i w czasie, kiedy ofiary Pinocheta zwracały się z prośbą o pomoc do Wojtyły, to on ich po prostu odsunął, tak? W taki bardzo demonstracyjny sposób, nie spotkał się z nimi, nie chciał z nimi rozmawiać, natomiast błogosławił Pinocheta przez wiele lat, wiedząc o tym, że Pinochet był zbrodniarzem. Zresztą błogosławił też innych zbrodniarzy w Ameryce Łacińskiej, błogosławił reżimy wojskowe, a tymczasem do ofiar, do ludzi, którzy walczyli z tymi reżimami, miał podejście nawet nie pogardliwe, a wręcz wrogie, dlatego że jednym z głównych frontów oporu w Ameryce Łacińskiej była teologia wyzwolenia, e, która, której przedstawiciele również prosili Wojtyłę o pomoc, a tymczasem on odrzucał ich, wręcz z nimi walczył. Właściwie zniszczył teologię wyzwolenia, czyli też taki front oporu wobec zamordystycznych prawicowych rządów w Ameryce Łacińskiej. Po czwarte, co też jest ważne i właściwie jest straszne, Jan Paweł drugi nienawidził kobiet. Jan Paweł drugi w czasie, kiedy pojawił się wirus H I V, kiedy była, kiedy, kiedy, kiedy nie było żadnych leków na H I V ani na AIDS, to wtedy papież zaczął swoją krucjatę walki z środkami antykoncepcyjnymi, z prezerwatywami. Trzeba było być wyjątkowo podłym, wstrętnym człowiekiem, żeby w tym czasie rzeczywiście mówić, aby ludzie nie używali środków antykoncepcyjnych. To jest mordercze po prostu. To trzeba być jakimś strasznym człowiekiem, żeby coś takiego robić. I właśnie Jan Paweł drugi takim człowiekiem był. Zresztą jak chodzi o podejście do kobiet, warto pamiętać, że to właśnie Jan Paweł drugi bronił jakichś barbarzyńskich, fundamentalistycznych poglądów odnośnie aborcji, że na przykład zgwałconym kobietom w byłej Jugosławii nakazywał rodzić dzieci, po prostu z gwałtów. Jakim trzeba być, nie chcę użyć niecenzuralnego określenia, wstrętnym człowiekiem, żeby bronić takich poglądów, jak bardzo trzeba nienawidzić kobiet i nienawidzić praw człowieka, żeby właśnie takich poglądów bronić. Po piąte, Jan Paweł drugi gardził osobami nieheteroseksualnymi, uważał gejów czy lesbijki za osoby gorszego sortu, co też jest plunięciem w twarz milionom ludzi. Jest to postawa wstrętna, również przeciwna prawom człowieka i kompromitująca dla ojca Kościoła katolickiego. Po szóste, warto o tym pamiętać, że Jan Paweł drugi w dużej mierze zaszkodził samemu Kościołowi katolickiemu. Ja osobiście nie jestem w ogóle fanem Kościoła katolickiego, śledząc jego historię, a prześledziłem ją. Natomiast Kościół przed Janem Pawłem drugim był bardziej otwarty. Jan Paweł drugi zabił pluralizm w obrębie Kościoła, zlikwidował wszystkie liberalne czy lewicowe skrzydła w obrębie Kościoła, które były. I związał się z najbardziej fundamentalistycznym skrzydłem Kościoła, z Opus Dei. A Opus Dei to było takie coś, co tworzyło w dużej mierze faszystowski rząd generała Franco, czyli pośrednio Jan Paweł drugi wspierał po prostu faszystów. W związku z tym, że ten wielki polski ojciec wspierał faszystowski rząd generała Franco, wspierał Opus Dei, który jest takim odpowiednikiem Ordo Iuris dzisiejszego, czyli takie najbardziej ohydne, fundamentalistyczne skrzydło Kościoła katolickiego. No właściwie można długo wymieniać te grzechy Jana Pawła drugiego, no straszne grzechy dosyć, za które nigdy właściwie Kościół nie przeprosił. W tym kontekście wydaje mi się przerażające, że minister Przemysław Czarnek chce, żeby młodzi ludzie obowiązkowo czytali encykliki Jana Pawła drugiego, żeby w ogóle nauczanie było wypełnione encyklikami papieża, żeby młodzi ludzie uczyli się przekazu osoby, która ukrywała na masową skalę pedofilię, żeby młodzi ludzie uczyli się przekazu człowieka, który wspierał oszustów finansowych, który nienawidził kobiet, który błogosławił dyktatorów. To jest potworne po prostu, uważam, że to jest demoralizacja młodych ludzi. Ale, ale może na koniec mam jedną pozytywną propozycję, mianowicie jeżeli pan minister Czarnek upiera się, żeby rzeczywiście Jan Paweł drugi był nauczany w polskich szkołach, ja akurat muszę powiedzieć, że czytałem też encykliki Jana Pawła drugiego, to może niech młodzi ludzie mm, będą mieli jakieś remedium, niech sami ocenią, czy Jan Paweł drugi był wielkim myślicielem, wielkim filozofem, wielkim teoretykiem, czy może jednak nie. Eee, dziesięć lat temu, już prawie dziewięć lat temu wydałem taką książkę Ojciec Nieświęty, w której to znajdują się wywiady z różnymi osobami życia publicznego, ale przede wszystkim w tej książce jest bardzo dużo argumentów na rzecz tezy, że właśnie Jan Paweł drugi święty nie był, że był człowiekiem wstrętnym, nieetycznym, zepsutym, że Jan Paweł drugi zrobił bardzo dużo złego właśnie dla Polski, dla Europy, dla świata, dla samego Kościoła. No, w ciągu ostatnich miesięcy ta książka znowuż wróciła, zaczęła się sprzedawać, teraz jest jej dodruk, więc ja mam taką propozycję dla ministra Czarnka. Jeżeli już musi być ten Wojtyła w polskich szkołach, musi być czytany przez licealistów, to może w takim razie niech polscy licealiści również przeczytają Ojca Nieświętego, więc proponuję panu ministrowi, niech będą obowiązkowe encykliki Wojtyły i obowiązkowy Ojciec Nieświęty i zróbmy właśnie takie lekcje konfrontacyjne. Niech młodzi ludzie sami ocenią argumenty z obydwu stron. Niech czytają Wojtyłę i niech czytają krytyków Wojtyła. Jeżeli pan minister nie czytał Ojca Nieświętego, to bardzo, bardzo chętnie do Ministerstwa Edukacji i Nauki tę książkę panu ministrowi wyślę. I dobrze by to było, żeby nas wreszcie wyzwoliła prawda, jaka by ona nie była, o naszym świętym, a może jednak nieświętym ojcu.
Pamiętam badania, które robiliśmy z Przemkiem Sadurą. Jeden z zaskakujących wniosków z tych badań był taki, że Polacy wtedy, kiedy na przykład rozpętała się tak właściwie tak afera pedofilska w takim sensie, że to dotarło do naprawdę ludzi, także tych katolików bardzo tradycyjnych, to oni zazwyczaj obciążają Kościół i Kościół na tym traci symbolicznie w postaci zaufania, poparcia, sympatii, ale, ale odróżniają PiS, to znaczy zazwyczaj PiS jest pod ochroną i jakby nie, jakby nie widzieli tej koalicji PiSu z Kościołem. Dlatego wydaje mi się, że to jest bardzo zła wiadomość dla Kościoła, natomiast nie jestem pewien, czy, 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 czy płacić będzie za to także PiS, który z Kościołem jest zblatowany i Kościół oczywiście chronił w każdej z tych spraw. Blokował powołanie komisji, nie zabierał się do rozliczania biskupów. No, wiemy, jaki ten deal wygląda, ale, ale dla katolików, tych tradycyjnych wyborców PiSu, to raczej Kościół e, straci niż, niż Prawo i Sprawiedliwość straci.
W, akurat w paru ostatnich dniach miałem okazję rozmawiać z grupą ludzi, którzy, to jest taki rocznik około dwa, dwutysięcznego roku. To są ludzie, którzy już nie pamiętają Jana Pawła drugiego, bo mieli na przykład parę lat, kiedy on umarł. I mam wrażenie, że te historie ostatnie, które się ukazują, to jest początek bardzo, bardzo dużej zmiany w postrzeganiu Jana Pawła drugiego, że to jest, mówiliśmy o pokoleniu J P dwa, no to teraz mamy pokolenie post J P dwa. I chciałem się zapytać, czy ty też to widzisz, czy, czy ty uważasz, że zmienia się, że zmienia się, zmienia się z powodu tych historii postrzeganie Jana Pawła drugiego, a razem ze zmianą postrzegania Jana Pawła drugiego, no zmieni się postrzeganie Kościoła polskiego w Polsce?
Ja, ja bym powiedział nawet, że powiesz, jak się używa sformułowań rozpoczynając, czy nowych pojęć, które się rozpoczynają od post, to zazwyczaj zakłada się, że ten element jest jakoś niesiony dalej, ten, który jest po, po słowie post. Czyli zakłada się, że ta spuścizna Jana Pawła drugiego zostanie tylko w jakiś przetransformowany sposób. Czy jakiś właśnie, nie wiem, taki sposób, który jest jakoś znoszony, ale cały czas uwzględniony w pamięci zbiorowej, czyli dalej jest jakimś punktem odniesienia.
Mhm.
A moim zdaniem jest gorzej, to znaczy po prostu Jan Paweł drugi zniknął. W tym sensie zniknął, że dla tych, którzy nie pamiętają, to po prostu nie jest żaden punkt odniesienia, czyli tych, którzy są na ulicach Warszawy, a z kolei dla reszty jest, staje się coraz bardziej wstydliwym elementem, takim elementem, do którego lepiej nie zauważać, nie wspominać. Po prostu coraz więcej jest zastrzeżeń, mówiąc oględnie, do Jana Pawła drugiego. Zresztą w ogóle to, to jest jakieś niesamowite zjawisko, dlatego że w Polsce był jakiś nieprawdopodobny kult.
Jan Paweł drugi wygrywał wszystkie możliwe rankingi. Nie dało się w ogóle zdania wypowiedzieć w polityce bez nawiązania do Jana Pawła drugiego i dotyczyło to wszystkich partii politycznych. A dzisiaj po prostu gdzie jest ten Jan Paweł drugi? Nie, nie ma go nigdzie. Nie, nie rozpoczyna się od niego pisania książek przez prawicowych polityków czy tam intelektualistów. No po prostu nie ma, nie ma, nie ma Jana Pawła drugiego. I to się stało samo z, z pedofilią, bez pedofilii. Polska pamięć zbiorowa jest krótka, a Jan Paweł drugi to nie był mimo wszystko twórca polskiego kościoła, tylko raczej jakiś taki dodatek, szczegół, wyjątek. Polski kościół jest dużo bardziej prymitywny niż, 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 niż był Jan Paweł drugi.
A jeśli, mordo, chcesz się wozić mercem i lubisz czasem dotknąć kogoś w śmieszne miejsce, zostań księdzem, bo nawet jak chwycą cię za rękę, to możesz zmienić parafię i problemu nie będzie. Natomiast jak większe masz ambicje, klawo, możesz żyć jak pączek w maśle, na każdym kroku kłamiąc i brać łapówki non-stop, lecz pamiętaj, by ich nigdy nie wpłacać na konto. Z do E do O do E.